No, dzień dobry, witam wszystkich. Dzisiaj zaczynamy tam ten y, filar lać. Wziąłem, kupiłem trochę żwiru. dwa dwieście. Także jedziemy do domu, wysypujemy, ustawiamy wszystko. Musimy jeszcze rurę jakąś wstawić i będzie, będziemy lać beton.
No, dziura jest. Tu cement już też jest. No, żwir. A, nie jest taki zły. Fajny jest. No. Ogólnie tę betoniarkę weźmiemy tą dwustulitrową małą. Będzie. No, trzeba ściągnąć tamten kar- tą kartonową rurę, już przeciąć na pół. Wtedy ten, jakąś rurę dobrać i przyspawać tam do konstrukcji. Ten, nie wiem, o co chodzi, tu jest oznaczone strzałka do góry, że to jest góra. Tutaj. Co, jakoś ona nas ze stożka jest? O nie. No nie.
Czaj, że to się wygięło chyba?
Okej. Co?
To się wygięło chyba, nie?
Ja? Od tego silnika? Czekaj.
Ile miało być?
Metr siedemdziesiąt pięć. Nie, ale tam zakryjesz tą dziurę wtedy, nie? Dawaj. Tykaj.
No, może nie jest idealnie prosto, no ale Najważniejsze, żeby spełniało swoją funkcję. Próbowałem go trochę przeciągnąć, ale nie idzie, bo tam u góry już puszczało. No ogólnie później będzie spawane tutaj do, do tamtego płaskownika, także powinno być ok. No dobra, idziemy teraz na przerwę. Także no widzimy się, widzimy się po przerwie. Tutaj na górze taki delikatny czubek usypany. O. Szkoda, że prosto nie wyszło, no ale co zrobić. Ma to tylko, wiadomo, strzelać z tego nie będziemy. Ma to spełniać tylko swoją funkcję, żeby trzymało. A tu jak już tam, czy, czy jest równo, czy, czy tam delikatnie krzywo, to... No tylko oczy będzie trochę kuło, ale nie jest najgorzej. Na pewno będzie mocniejszy od tego słupa tutaj. Ten słup będzie robiony następnym razem. No bo wiadomo, teraz byśmy trochę nadciągnęli tą konstrukcję, jakbyśmy tu słupa stąd wyciągnęli. Dlatego postanowiliśmy, że zrobimy to tak, że najpierw jeden słup, wpuszczamy cielaki i przy następnym kopaniu zrobi się tak samo, bo jutro już tutaj w sumie będzie można cielaki wpuszczać. Dobra, idę na przerwę. Ogólnie myślałem, że chłopaki już wysypali, ale tu jeszcze jest taczka betonu. To se stwierdziłem, że tutaj wezmę yy, parę płytek, wy wyciągnę i tutaj ten róg i zaleję to tutaj. Tylko tutaj tak zalałem. Od razu mówię, że murarz ze mnie marny, ale jakoś to na chwilę wystarczy. Tu bym musiał kuć ten beton, to ten resztę nie wiem gdzie wsypię. Zobaczę jakąś dziurę i tam się wsypię. Dobra.
No i wóz pomalowany. No ogólnie chciałem podziękować yy, Euromilkowi. Przysłali mi farbę do pomalowania te, tego wozu. No już teraz stąd już nie widać nawet. Wiadomo, jak się bliżej podejdzie, to widać, że no ta oryginalna farba jest grubsza, ale z daleka już nie widać. Także jest, jest dobrze. No, tutaj zostało jeszcze nam, zostało nam piasku. Yy, dosyć dużo. Tutaj nasz krzywy słup. No ale co zrobić? Już, już stwardniał. Jest dobrze. No ogólnie tego nie będę ściągał, bo niby po co tam cielaki, najwyżej zdrapią trochę to. Najwyżej tą folię tutaj, bo tu jest karton i jest, jest kawałek folii. No, to tą folię ściągnę, a karton już zostanie. Chyba że łatwo się będzie ściągać, to ściągnę. No, a, a ten piasek w poniedziałek użyjemy jeszcze. Cementu trzeba dokupić. I ten, i beton jeszcze wylejemy tu, zaraz wam pokażę. No, beton, beton tutaj będzie wylany, bo tutaj jeszcze jest ziemia. Nie ma betonu. Także no, tutaj odtąd dotąd jest beton. E, będzie beton. Będziemy lać tutaj to całe. Jak nam starczy jeszcze e, piasku, to tutaj jeszcze, bo tu chwasty rosną teraz. No tu też jest tylko dotąd beton. Tu jest ziemia. I pójdziemy jak y, tyle, ile się da. Tutaj wiadomo, tu brzydko to wygląda, bo tu wszystko rośnie. Zachwaszczenie, pokrzywy, wszystko. No, dlatego tutaj w poniedziałek zalejemy betonem i powinno być ok. Dobra. No, na dzisiaj to by było wszystko. Mam nadzieję, że się podobało. Także trzymajcie się i do następnego. Cześć.